Witajcie w gumisiowym świecie. Dzisiaj znowu jestem sam. No i mam dla was kilka takich informacji. No, gram sobie teraz na trybie jednoosobowym. Jak widać pewnie zdziwieni, bo mam diamentowe te itemki. No ale muszę się do czegoś przyznać, że na potrzeby tego odcinka ściągnąłem właśnie sobie te Too Many Items. No i właśnie widzicie, tu mam pełno itemków. No bo chciałem, mam wam do przekazania kilka informacji. No a żeby nie było nudno, no to coś zbuduję może przy okazji, tak wiecie, żeby coś się działo. Tam za tą górą jest ta moja budowla, którą no myślę, że może jeszcze dzisiaj nagram, a jutro wrzucę po prostu sobie, bo już prawie że skończona. O tym Too Many Items to się dowiedziałem od Minecraft Blowa, no i tak chciałem to wypróbować. Teraz sobie nazbieram trochę piasku. No a jakbym wiedział o tym wcześniej, to bym korzystał z tego, no ale moja budowla została wykonana własnoręcznie, bez żadnych, jakby to nazwać, wspomagaczy. No ale dobra, przejdziemy teraz do rzeczy sobie. No i tak, chciałem wam powiedzieć, że nauczmy grać Wojtka w Minecraft na razie będzie tak jakby zawieszone, to znaczy jak będzie się komuś chciało nagrać, no nie wiem, Tomkowi albo Kichułkowi, to wrzucę po prostu i nagram, a tak na razie zaprzestanę tej serii, bo samemu to nie ma sensu. No i będę chciał zagrać na jakimś modzie. Myślałem o Minecraft Herobrine, ale muszę się zorientować, na czym to polega, czy to w ogóle ma jakiś sens, no albo na jakimś innym modzie zobaczymy jeszcze. Możecie mi w komentarzu jakiegoś moda zapodać, nie wiem. Jeszcze się muszę zastanowić, czegoś poszukać. No i coś właśnie, jakąś serię z Minecraft na modach, nie wiem jeszcze jak to nazwę, zobaczymy. No i właśnie tak jakoś sobie to ogarniemy, no bo Krzysiu zrezygnował z nagrywania, już mu się nie chce. Nie wiem, czy to powód tego, że ma nowe konto, już mu się teraz nie chce nowych filmików, no ale nieważne. Co jeszcze wam miałem do przekazania? Teraz... Yy, aha. Zagra... Yy, fu, widzicie, nawet wysłowić się nie potrafię. Yy, zagrajmy na Krainie Nieogarów, ta seria będzie normalnie dalej kontynuowana. Właśnie może yy, sobie zagram zaraz i coś nagram, ale nie wiem. A nie, nie zagram, bo przed chwilą patrzałem i tam jest w jakiejś fazie testów czy coś w tym stylu. No ale to nic nie szkodzi, może nagram o teraz dwa odcinki na trybie niejednosobowym, nie wiem jak to nazwę. Zobaczymy jeszcze. No i tak, co jeszcze? Aha.
Nie wiem, jak może ogląda mnie ktoś, chciałbym podjąć z kimś współpracę, nie wiem, najlepiej może z jakąś dziewczyną. Niekoniecznie mieszka, musi mieszkać ona w Polsce. Ojoj, co tu się nam stało? Czekajcie, skorzystamy z Too Many Items. Już, już kończę swoją... Tu zakleimy to. Ech. <clears throat> Bo mam pomysł właśnie takiej... Nie chcę wam zdradzać, jak ktoś po prostu jest zainteresowany współpracą, to niech napisze do mnie na P W. Najlepiej. Ja powiem wszystko, na czym by to miało polegać. Najlepiej jakby to była dziewczyna. O nie. Hu. Czekajcie, co, gdzie ja teraz się znalazłem? O, już wiem. Tu jest takie coś jak tryb kreatywny i widzicie, teraz mogę wlecieć do góry. Na spacji się do góry, a na shifcie się opada. Znowu to zakleimy. Kopiemy dalej. Tu jakiś domek teraz wybuduję. Wiem, że miałem wam coś jeszcze do powiedzenia, tylko wiecie, teraz to się tak nagrywa, to później zapominam wszystkiego. No jeśli możecie mi jakiegoś moda polecić, to piszcie w komentarzach. Ja chętnie wysłucham i nie wiem, zobaczę. Już się ciemno robi, zrobimy, żeby był dzień. No i chętnie wysłucham i i, i, i zobaczę, co to za mod, czy się opłaca w niego grać, czy nie. A ty jak mnie, Krzysiu, ogląda, no zacznij nagrywać. Bo tak samemu to ciężko. <laughs> Później się wysławiać nie wiem. Coś małego sobie tutaj zbudujemy. Wiecie, żeby tak nie zanudzać. Żeby coś się działo. Ktoś kiedyś w komentarzu napisał mi, że robię daremne budowle, znaczy on to powiedział o wiele gorzej. Jakieś kwadratowe, no ale przykro mi, ja nie mam takiej wyobraźni, żeby... Czy postaram się właśnie, żeby te budowle były takie nie kwadratowe, jak to powiedział. Żeby były bardziej ciekawsze. Oj, spadłem. Nie wiem, czy mi to wyjdzie. Za bardzo właśnie nie mam też takich pomysłów, jak by to zrobić można było. Nie wiem, może tu zrobimy takie wejście czy coś. No nie mam pomysłu naprawdę, <laughs> jakby to zrobić. Na razie zakleimy sobie tutaj, żeby to... Może wpadę na jakiś pomysł zaraz i coś zdziałamy.
Tutaj sobie zakleimy. A, bo nie wiem czy wiecie, ale ja sobie oglądam wszystkie prawie odcinki Minecrafta, Minecraft Blowa. Blowa po prostu, no. I on właśnie nagrywa tam taką serię Survival Games, czy jakoś tak. No i właśnie zastanawiałem się, czy też coś takiego nie nagrać. Nie wiem naprawdę, bo tak samemu jak się nagrywa i nic się nie dzieje, takie budowanie, to to nie jest nic ciekawego zbytnio. Ja wiem, że to się nudzi, bo oglądam innych youtuberów. Już po krótkiej przerwie wróciłem, bo mama dzwoniła. Co ja chciałem wam jeszcze powiedzieć? No jak wiecie, to przez jakiś czas właśnie nie wrzucałem też w ogóle odcinków, no bo raz, że byłem na wakacjach z rodziną. Byłem w górach, w Rycerce Górnej, taka wieś, tam internetu nie było ani nic. A nie mam jakiegoś bezprzewodowego czy coś, no i nie było jak wrzucać. A kompa też nie brałem ze sobą, bo laptopa nie mam. A przecież tej skrzynki nie będę brał specjalnie. No i ogólnie pogoda dopisała, było super. No a później jak już wróciłem, to raz, że tak miałem taki okres, że mi się nie chciało nagrywać. Później, że nie było z kim nagrywać. Później mówię, że no bez sensu samemu, bo nikt mnie nie będzie oglądał i takie tam. No ale teraz mówię, że coś nagram, bo później się ktoś będzie czepiał, że kanał jest, a nic nie wrzucane, nie? No. Dobra, co by tu dalej zrobić? Czekaj, tutaj tu wejście na razie takie. Może... Czekajcie, co my tu mamy za itemki ciekawe? Ceglana płyta, kamienna płyta, cegły, T N T. Ciekawe, do czego to służy. Dobra, i tak się nie <laughs> będę miał posłużyć. Czekajcie, są tu gdzieś schody? Bo może bym zrobił takie jakieś schodki. No tak może. Czekajcie, nie drewno, nie chcę drewna. Tylko deseczki. Teraz może zrobimy tak, że... Nie, nie kurczę, nie mam pomysłu, nie. Czekajcie, tu by był dom. Tu by było takie wejście. Czekajcie. Tutaj by było takie płotki. Gdzie są płotki? Mm, tury, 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 tury. U, co to? Mikstura krzywdy. Natychmiastowe obrażenie jedenaście. Spowolnienie, siła. Dobra, nieważne. Yy, płotek. Kurczę, wczoraj też go szukałem i znaleźć nie mogłem. Mm, tu są tory. O, tu mam płotek sześćdziesiąt cztery, to już tak sobie weźmiemy. Czekajcie, zmienię nam dzień.
Można by było tak. Tutaj to zrobić. Czekajcie, co dalej? A tutaj może... Nie wiem. Tutaj by było wejście. Czekajcie, wyryjemy sobie. Drzwi weźmiemy. Wiem, że to jest pójście na łatwiznę takie... No wiecie, branie itemków i nie trzeba nic robić, no ale bo ogólnie taki odcinek trochę informacyjny, bo chciałem wam właśnie powiedzieć co i jak. No i mówię, co będę was okłamywał. Dobrze, na razie tu sobie tego zakleję, żebym miał. Czekajcie, i co dalej? Powiedzcie mi co dalej. <laughs> Bo ja nie mam pojęcia. Dobra, to może zrobimy tak, że ja sobie e, już zakończę ten odcinek i zaraz nagram jeszcze jeden. Tego sobie obrobię później. Ogólnie nagram sobie kilka, żeby mieć gotowe. O kurczę. Żeby mieć gotowe. I może na jakimś serwerze sobie zagramy, nie wiem, żeby było ciekawiej. To komentujcie, subskrybujcie, dawajcie łapki w górę, no i oglądajcie, wiadomo. Do zobaczenia.